Mówisz jej hej kochanie, a kiedy słońce wstanie, budzi się zapłakana, we łzach przeklina drania. On szeptał czułe słowa, namiętnie tak całował. Dziś ma już inną w planie, to skończy się nad ranem. Mówisz jej hej kochanie, a kiedy słońce wstanie, budzi się zapłakana, we łzach przeklina drania.
Siema, tu TheBiedroniak. Dzisiaj chciałem wam pokazać rejestrację na NewLongju dwa, która jest ponownie on. No to zaczynamy. Pierwsze pole I D, hasło, powtórz hasło, e-mail, imię, płeć, jak jesteś mężczyzną zostawiasz, a jeśli jesteś kobietą wybierasz siedmiocyfrowy kod usunięcia postaci, wybierz jakieś pytanie, odpowiedź, potwierdzamy przyciskiem. Nasze konto zostało założone. Pozdrawiam, TheBiedroniak.